Cześć kochani, dzień dobry. 13:15, a zatem witam Was na naszym kolejnym spotkaniu dotyczącym szczęścia w pracy. Ja mam tutaj troszeczkę dzisiaj inne miejsce do pracy i troszkę zakłóceń dookoła nagrania i rozmowy, ale mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzało. Mam słuchaweczki i mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Dajcie znać, czy słychać, czy widać, czy wszystko jest w porządku. Ale od początku. Ja się nazywam Renata Kałużna i reprezentuję Międzynarodowy Instytut Szczęścia w Pracy, a ze mną jest dzisiaj ponownie
Dorota Wierzbicka-Kot, dzień dobry. Jestem promotorką koncepcji zarządzania, którą nazwałyśmy Szczęście w pracy.
Cześć Dorota, dzięki, że dołączyłaś dzisiaj do mnie, dzięki, że Wy do nas dołączyliście. Dzisiaj, cóż, z łezką w oku mogę powiedzieć, że minęło 5 tygodni naszego wyzwania, że od 5 tygodni spotykamy się z Wami, że przygotowujemy Wam różne wyzwania. Dzień dobry, cześć Katarzyna, dzięki, że jesteś. Przygotowujemy dla Was różne wyzwania. Mam nadzieję, że te wyzwania z nami realizujecie. Ja tu sobie wezmę tak ten mikrofonik blisko, żeby było słychać. Daj, Michał, cześć, dzień dobry. Witam Cię serdecznie. Cieszymy się bardzo, że razem z nami te wyzwania realizujecie. Cieszymy się bardzo, że taka liczna grupa do nas dołączyła. Ja przygotowałam taką podsumowującą prezentację i może do tej prezentacji sobie od razu przejdziemy. Przypomnę, że to nasze wyzwanie trwa od 18 maja do dzisiaj. Obejmowało ono 5 tygodni i wszystkie te 5 tygodni za chwileczkę z najważniejszymi wątkami w poszczególnych tygodniach za chwileczkę Wam przybliżę. Po pierwsze chciałabym przypomnieć o naszym założeniu, jakie my mieliśmy w związku z tym naszym wyzwaniem, a mianowicie, jeżeli chcesz być szczęśliwy w pracy, to bądź. I Twoje szczęście, czy w pracy, czy w życiu prywatnym, jest tak naprawdę w Twoich rękach. Ani prywatnie nie da Ci go rodzic, czy też małżonek, małżonka, ani też w firmie nie da Ci tego ani prezes, ani kadrowa, więc nie ma na co czekać, działaj. Sam zadbaj o swoje szczęście w pracy. Taka była nasza teza, takie było nasze wyzwanie i cieszę się bardzo, bo mam od Was feedback taki, że jest to zgodne z prawdą. Ci z Was, którzy wyzwania podejmowali, ci z Was, którzy aktywnie uczestniczyli w tych naszych live'ach, potwierdzają nam, że Słuszne wyzwanie podjęłyśmy, czy też słuszną tezę postawiłyśmy i widzą uczestnicy naszego wyzwania i w jaki sposób zmienia się ich otoczenie, w jaki sposób zmienia się miejsce pracy i w jaki sposób atmosfera w pracy się poprawia. Troszeczkę statystyk i nasze cele. Nasze marzenie na początku było, że dołączy do nas w ciągu tych 5 tygodni 500 osób. No i muszę powiedzieć, że kibicowało nam 435 osób. O tych osobach wiemy, to są osoby, które zajrzały na nasz landing page, a zatem tyle osób nam kibicowało. Z kolei my marzyłyśmy, że weźmie udział w naszym wyzwaniu 150 osób, a do naszej grupy na Facebooku dołączyło tych osób 140. A zatem bardzo się cieszę, że takie grono do nas dołączyło. Byłyśmy blisko, prawda, Dorota?
Tak, dziękujemy bardzo.
Myślę, że dziękujemy bardzo, cieszymy się, jesteśmy z Was bardzo dumne, że podeszliście do tego wyzwania i że je realizowaliście. Naszym celem było też dać Wam inspirację, a mianowicie co można zrobić, aby atmosferę w pracy poprawić, żeby dać Wam energię i zachęcić do działania. Mam nadzieję, że ten cel też osiągnęłyśmy. Dajcie znać nasi dzisiejsi widzowie, bardzo poproszę, dzień dobry, bardzo poproszę o Wasze komentarze, czy rzeczywiście te nasze wyzwania, te nasze propozycje, te nasze live'y dały Wam inspirację, na której nam bardzo zależało. No i naszym wyzwaniem było, że 3 osoby spośród tych osób, które były aktywne w trakcie naszych live'ów, zaprosimy do wystąpienia w trakcie konferencji 31 lipca i opowiemy o opowiedzenia nam o swoich doświadczeniach, jakie skutki podjęcia zaproponowanych działań, jakie były skutki, czy jakie są skutki, jaka jest, czy też była reakcja kolegów i czy atmosfera w pracy się poprawiła. No i być może będzie to zaskoczeniem miłym dla tej trójki, bo wytypowałyśmy z Dorotą 3 osoby i bardzo jest nam przyjemnie zaprosić te 3 osoby do wystąpienia, a zapraszamy następujące 3 osoby. Michał Kopcewicz, który się z nami dzisiaj przywitał. <laughs> Brawo, Michał, super. Katarzyna Oracz.
Brawo.
<laughs> Katarzyna jeszcze nam się dzisiaj nie pokazała, ale mam nadzieję, że też jest z nami. I Katarzyna Paczuska, która też się z nami dzisiaj przywitała. A zatem Michał, Katarzyna i Katarzyna, zapraszamy Was bardzo serdecznie 31 Lipca do wystąpienia w trakcie naszej konferencji Pozytywna Psychologia w Pracy. I tutaj zamieściłam od razu banerek, żebyśmy wiedzieli, o którym spotkaniu mówimy. 31 lipca to już będzie druga edycja. Będziemy tam mówili o pozytywnej psychologii w pracy, i o zaangażowaniu, i o dobrej atmosferze i będziemy też chcieli w jednym z paneli podsumować nasze pięciotygodniowe wyzwanie. Moi drodzy, także zapraszam Michała, Katarzynę i Katarzynę, zapraszam Was, Ciebie do udziału w tej konferencji. Pod tym live'em dzisiejszym zamieszczę linka, czy też już zamieściłam linka, gdzie na tą konferencję można się zarejestrować, a za chwilę też powiem o specjalnych warunkach, czy też specjalnej cenie, jaką mamy dla naszych uczestników naszego wyzwania. Moi drodzy, a teraz jeszcze wracając do naszych 5 tygodni, przygotowałyśmy z Dorotą takie krótkie podsumowanie. Co my w trakcie tych 5 tygodni omawialiśmy? Zrobiłam to celowo dla Was, żeby to dla Ciebie, żeby przypomnieć, co się działo, ale też dla tych osób, które być może będą jeszcze do nas dołączały. A mam nadzieję, że jeżeli brałeś udział, bierzesz udział w tych spotkaniach, w tych wyzwaniach, to zachęcam do tego, żebyś podesłał link do grupy do swoich kolegów, do swoich współpracowników, może do pracowników, a może do swojego szefa, a może do swojego działu HR, ponieważ ta grupa będzie grupą, tak jak dotychczas, zamkniętą, ale będzie to grupa aktywna i wszystkie nasze wyzwania, dotychczasowe prezentacje i live'y jak najbardziej będą w tej grupie nadal dostępne. A zatem jeżeli chcecie kogoś przekonać do tego, aby zmienić kulturę pracy na szczęśliwą kulturę pracy, to możesz to zrobić naszymi rękami, chociażby przez podesłanie linku do tej grupy i zachęcenie do udziału, ponieważ tak jak mówiliśmy na początku, w każdym momencie można się do tego wyzwania dołączyć i też poszczególne wyzwania można realizować w dowolnej kolejności. Być może ktoś będzie wolał ćwiczyć wyrażanie wdzięczności, a może ktoś pozytywny feedback, a może inne tematy, o których tutaj mówiliśmy, będą dla niego bliższe. A zatem tydzień pierwszy był tygodniem wyrażenia wdzięczności. I tutaj jako istotny aspekt zamieściłam wzór na wyrażanie wdzięczności, a mianowicie, mam nadzieję, że pamiętasz, nazwij czynność, która umiliła Ci życie, która pomogła Ci w pracy lub potrzebę, która została, oraz potrzebę, która została dzięki temu zaspokojona. I to, co równie ważne, jako trzeci, ale równie ważny element, powiedz, jak się z tym poczułeś, jak się z tym poczułaś.
Wiemy, że to działa, a zatem jeżeli już ten nawyk masz wyćwiczony, super, jeżeli nie, zachęcam niezależnie od wyzwań do ćwiczenia, wyćwiczenia w sobie takiego nawyku. Tydzień drugi to był tydzień zmniejszania poziomu stresu. Tutaj zachęcaliśmy do picia wody, do ćwiczeń i tak jak widzisz, wyjęłam tutaj najważniejsze zdanie: stres to marnowanie czasu, który można by poświęcić na coś dla nas ważniejszego, na przykład ćwiczenia fizyczne, na mindfulness, na spacer. Tutaj, jak pamiętacie, mieliśmy kilka fajnych live'ów i omawialiśmy poszczególne podpowiedzi, jak można sobie ze stresem poradzić. Oczywiście pamiętaj też o piciu wody. Ja tutaj dzisiaj w restauracji mam, prawda, no i jest w tym też troszeczkę wody, troszkę lemoniady, moi drodzy, ale jak sobie być może z jednego z live'ów przypominacie, ja mam budzik nastawiony na co godzinę na picie wody i polecam, bo to, słuchajcie, działa. Gdy jednego dnia ten budzik z jakiegoś powodu wyłączyłam, zupełnie zapomniałam o piciu wody. Po prostu ucieka nam dzień i o tym w ferworze walki i bieżączki codziennej zapominamy, a zatem polecam. Tydzień trzeci to był tydzień dobrej atmosfery w pracy. I tutaj na tym slajdzie zamieściłam 10 sposobów, w jaki sposób o tą dobrą atmosferę w pracy zadbać. Warto się poznać, tu mówiliśmy o Flisie, mówiliśmy o Gallupie, mówiliśmy o tym, że warto mieć wzajemne zrozumienie, sympatię, życzliwość, wspierać się, pomagać, pracować zespołowo. Ważna jest też z jednej strony jasność struktur i to jest ta funkcja menadżera, prezesa czy też dyrektora, aby ta jasność struktur, podziału obowiązków, oceny pracowników, żeby ona była. Oczywiście komunikacja, równe traktowanie, szybkie rozwiązywanie konfliktów, celebrowanie sukcesów i integracja. To były te najważniejsze elementy. I jeżeli sobie przypomnicie, to akurat z tego live'a tutaj mówiłam o tym, czy też na bazie tych 10 punktów mówiliśmy o tym, kto tak naprawdę za tą dobrą atmosferę w pracy jest odpowiedzialny i tak samo odpowiedzialny za Twoje szczęście w pracy. I jeżeli sobie spojrzycie na te 10 punktów, jasno widać, że jedynie punkt 5 odnosi się tak naprawdę do szefa, dyrektora, prezesa, a o całą resztę jak najbardziej możesz zadbać sam, sama, będąc na tym stanowisku i w tym miejscu w swojej organizacji, w której jesteś. To jest tydzień czwarty. Ja tak sobie pomyślałam, że sprawdzę, czy mi tu daliście jakieś komentarze.
A Michał się ucieszył, super. <laughs> Dzięki wielkie, dzięki wielkie. Ale ja tutaj prosiłam o jakieś komentarze dotyczące tego, czy zainspirowałyśmy Was do działania. Więc liczę, że czy to w trakcie tego live'a, czy być może później jeszcze te komentarze nam zostawicie, bo wiem też, że nie wszyscy oglądacie te live'y w ciągu dnia. Wiem, że niektórzy z Was oglądają je również wieczorem i to też widzę po komentarzach. Słuchajcie, tydzień czwarty to był tydzień pozytywnego feedbacku, czyli mówiliśmy o tym, że pozytywny feedback buduje atmosferę, relacje, pozwala na identyfikację mocnych stron pracownika. No i malutkie dwie regułki, że pozytywny feedback warto dawać jak najczęściej, pozytywny warto dawać na forum grupy. Oczywiście, jeżeli nie ma okoliczności sprzyjających, to nie, ale warto. To jest też dodatkowy element takiej nobilitacji, motywacji, mobilizacji, a z kolei ten konstruktywny dajemy w cztery oczy. No i tydzień piąty, teraz mamy właśnie tydzień piąty, to jest tydzień Employee Experience. I tutaj jako jeden z najważniejszych punktów wymieniłabym zadbaj o pracownika na każdym etapie jego kontaktu z firmą. Czy to zanim jeszcze będzie pracował, podejmie pracę, czy w trakcie rekrutacji, w trakcie onboardingu, aż do końca tej współpracy. Moi drodzy, to takie moje krótkie podsumowanie, a jeszcze tutaj Dorota chciałaby Wam powiedzieć na temat modelu, którym my w kontekście szczęścia w pracy się posługujemy. A zatem zapraszam, Dorota.
Dziękuję. To jest mój ulubiony przewodni model ze świata nauki, który jest naukowo udowodniony różnymi badaniami. Model ten wypracował profesor Seligman z Uniwersytetu w Pensylwanii. I składa się on z 5 elementów. Czyli jednym słowem szczęście, które odczuwamy czy w życiu prywatnym, czy w pracy, jest wielowymiarowe. To nie jest tak, że wystarczy tylko w jednym wymiarze sobie zapewnić to szczęście, tylko jest tak naprawdę tych wymiarów 5. I musimy sobie sterować, w którym obszarze dzisiaj akurat odczuwamy być może, że mamy czegoś za mało, no to to sobie zapewniamy, a tam, gdzie mamy dużo, no to się cieszymy. Pierwszy obszar to są pozytywne emocje, czyli jakby zapewnienie sobie takich doświadczeń w życiu, które sprawiają, że się po prostu przyjemnie, pozytywnie czujemy. Drugim elementem jest zaangażowanie, czyli to, co robimy w życiu, jeżeli czy w relacji z drugim człowiekiem, czy w firmie, czy zadanie, czy projekt, Spróbujmy znaleźć tamten element, który nas zaangażuje, że my robimy te aktywności po prostu z zaangażowaniem, z pasją, włączamy się w nie, jesteśmy w stanie po prostu się w ten projekt zagłębić, że ten projekt nas pochłonie i wtedy mamy z tego ogromną satysfakcję. Trzecim elementem są relacje, oczywiście pozytywne relacje z innymi osobami, tutaj w pracy jak najbardziej relacje biznesowe z kolegami w pracy, z klientami, z dostawcami. To są relacje, dzięki którym możemy mieć dużo satysfakcji, pozytywnych emocji i też one wpływają na efektywność naszej pracy i na nasze sukcesy. Czwartym wymiarem tego modelu jest meaning, czyli znaczenie, czyli zrozumienie, co tak naprawdę chciałbym w życiu osiągnąć, czy pod jakim celem chciałabym się w życiu podpisać, celem większym niż my sami, czyli coś większego, jakaś idea, której chciałabym się, czy chciałbym się poświęcić. I później po jakimś czasie, kiedy sobie robię podsumowanie, mogę powiedzieć: tak, jestem zadowolony ze swojego życia, bo przyczyniłem się do realizacji tego celu. I piątym elementem jest accomplishment, czyli takie poczucie, że spełniam zadania, czyli stawianie sobie zadań. To w pracy jest szczególnie ważne, żeby rozumieć, jakie mam zadania, co jest ode mnie wymagane i w jaki sposób ja te zadania spełniam i postawić sobie taki tik zrobione. Wtedy człowiek też odczuwa pozytywne emocje, taką satysfakcję, praca spełniona, zadanie spełnione. Jakby to było podsumowanie tego modelu 5 wymiarów szczęścia. I dzisiejsze wyzwanie, ostatnie, zamykające nasze pięciotygodniowe wyzwanie, właśnie odnosi się do tego elementu meaning, czyli tego, co jest naszym celem, do jakiego większego celu chcemy dążyć w życiu. I wyzwanie było takie, żeby się zastanowić i być może zanotować, w jaki sposób moja praca wpływa na innych ludzi i na środowisko naturalne. I teraz, jeżeli weźmiemy sobie firmę, o której parę dni temu było głośno, AstraZeneca, która produkuje, pracuje nad zrobieniem szczepionki na koronawirusa, ich wyższy cel, ich wizja, o której piszą w internecie, można sobie zajrzeć, mówi o tym, że oni starają się być globalnym producentem nowej, najnowszej generacji lekarstw bazujących na nauce, na najnowszych odkryciach naukowych, innowacyjnych lekarstw, które mogą być używane przez miliony ludzi na świecie, czy miliardy.
W związku z tym, mając taki cel wyższy, taką wizję, jeżeli ktoś pracuje dla tej firmy, myślę, że w dzisiejszych czasach może jak najbardziej poczuć to poczucie znaczenia tego celu wyższego, że jego praca, nawet jeżeli to będzie praca polegająca na jakimś drobnym odcinku, może sama w sobie niezbyt może wymagająca jakichś wielkich kwalifikacji czy wielkich jakichś pomysłów, ale każda cegiełka, którą osoby dokładają do pracy tej firmy, przyczynia się do tego, że faktycznie te lekarstwa najnowszej generacji powstają. W innych firmach, gdzie być może one w dobie koronawirusa mają inne misje, nie tak łatwo być może dopasowane do dzisiejszej sytuacji i na przykład pracownikowi nie jest tak łatwo się utożsamić z tą wizją firmy, wtedy można się zastanowić nad tym, do czego ta moja praca służy w takim może mniejszym wymiarze, mianowicie całej tej firmy, że to, co ja robię w mojej pracy, to, że ja zrobiłam jakieś zadanie, jakąś czynność, dokument, czy coś wymyśliłam, w jaki sposób to posłuży do tego, że zespół będzie dobrze performował, do czego to się jakiejś osobie przyda. Także poszukiwanie właśnie takiego wyższego celu, większego sensu sprawia, że też mamy inną motywację do pracy i wiemy, po co pracujemy. To byłoby tyle, jeżeli chodzi o wyzwanie. I jeszcze taka informacja z ostatniej chwili, ponieważ żyjemy w czasach tak zmiennych, że w zasadzie cały czas pojawiają się jakieś nowe odsłony, nowe informacje związane z tą sytuacją, w której się znaleźliśmy, więc na pierwszy plan wysuwa się nowa umiejętność i myślę, że o tym będziemy też mówić na konferencji bardzo dużo, mianowicie odporność czy sprężystość psychiczna, resilience po angielsku. Już przeczytałam co najmniej kilka artykułów na ten temat, wiem, że kilka osób się tym już zaczęło specjalizować. Polega to na tym, że co powinniśmy robić jako pracownicy, żeby w taki szybki i elastyczny sposób, bez lęku, przyjmować te zmiany, które cały czas się dzieją, nowe okoliczności, nowe ustawy, nowe procedury. Dzisiaj pracuję z domu, jutro z biura, pojutrze jestem na kwarantannie, potem wracam, prawda? To szereg dzieci tak samo moje mogą chodzić do szkoły, nie mogą chodzić do szkoły, dzisiaj tak, jutro tak. To jest bardzo trudne, prawda? Jak to wymaga takiej ogromnej elastyczności i ogromnego takiej właśnie tej odporności i tej sprężystości, żeby nie ulegać tutaj jakimś negatywnym emocjom, lękom które tak naprawdę nie pozwolą nam wcale znaleźć rozwiązania do tej sytuacji, bo sprawią że tylko, że możemy się bardzo źle czuć i jakby stracić trzeźwość myślenia. Ale to nie znaczy, że te negatywne emocje mamy odrzucać czy blokować, tylko po prostu nauczyć się z nich korzystać tak, żeby one były dla nas drogowskazem, przeżywać je, ale szukać też rozwiązań. To jest ważne, żebyśmy poszukiwali tych rozwiązań i budowali swoją odporność. Także to będzie takie podsumowanie z mojej strony. Dziękuję.
Dzięki wielkie. Mieliście też chwilę komfortu bez moich hałasów <laughs> za plecami, ale już wracam <laughs> razem z moimi hałasami, razem z moim tłem. Katarzyna dała nam feedback, że pozytywnie każdego dnia, czyli widać, jeżeli się ćwiczy, jeżeli się człowiek angażuje, to też te efekty są, pojawiają się i nie ma siły tak naprawdę, że wasi współpracownicy, koledzy w pracy nie odczuli tych wyzwań, które realizowaliście z ich udziałem. Moi drodzy, a wracając jeszcze kończąc właściwie to nasze dzisiejsze spotkanie, chociaż łezka się wokół kręci, bo to 5 tygodni i zastanawiam się właśnie, co tutaj zorganizować znowu, żeby mieć z wami kontakt. Moi drodzy, ja bym chciała zaproponować dla tych z Was, którzy biorą udział w naszym wyzwaniu, specjalne warunki, specjalną cenę na udział w naszej konferencji 31 lipca Pozytywna psychologia w pracy. Zapraszam do udziału w cenie 490 zł netto zamiast 990. Pytacie, czy to jest w realu, czy to jest online. Będzie i tak, i tak. Spotkanie będzie w Warszawie, w centrum. Jeszcze w zależności od ilości osób ustalimy lokalizację dokładnie, ale będzie okolica centrum w Warszawie. A ci z Was, którzy będą woleli wersję online, będą mogli dołączyć do nas w wersji online. Ja się przełączę jeszcze na chwileczkę na naszą prezentację. Tutaj mam wizualizację, a i tutaj mam wizualizację naszej grafiki, żebyście też pamiętali, o które wydarzenie chodzi. 31 lipca, pozytywna psychologia w pracy. Zapraszam, specjalna cena dla uczestników naszego wyzwania. Tyle czasu poświęciliście, że doceniamy to razem z Dorotą. Cieszymy się, że do nas dołączyliście. Cieszymy się też, że mamy od Was potwierdzenie, że warto było robić to, co robimy. Zresztą wczoraj podróżując miałam kilka godzin na rozmowy, miałam wiele osób, wiele rozmów, gdzie pierwszy kontakt z daną osobą, a ja słyszałam, o tak, znam panią z internetu, o tak, biorę udział w wyzwaniu, o tak, widzę wasze live'y, więc jest mi naprawdę bardzo miło. Wierzę w siłę tego przekazu, Myślę, że też mam nadzieję, że te nasze live spotkania były dla Was też merytoryczne. Dzisiaj jeszcze widzimy się między 16 a 18. Ci z Was, którzy będą chcieli, zapraszam, można dołączyć. Zarówno konferencja Pozytywna Psychologia w Pracy, link jest dostępny pod tym live'em. Na to spotkanie też, do tego spotkania jeszcze też można dołączyć, ono jest online. Dzisiaj 2 godzinki. Dorota ma tutaj 20 dla Was przygotowanych 25 sposobów na zwiększenie zaangażowania pracowników. Wiele z nich, właściwie wszystkie z nich bardzo mocno przemyślała. Myślę, że część z nich znacie, a być może części z nich nie znacie, ale warto to sobie usystematyzować, wziąć kilka i użyć, wykorzystać w Waszej pracy, angażując Waszych współpracowników, a może szefa. Kto wie. Moi drodzy, przypominam też o samicie. Też będzie w realu i online, oczywiście 16-17 listopada. Tutaj przyznaję, że mamy już kilkudziesięciu uczestników. Ja miałam ambicję, że będzie to wielka impreza targowa. W tej chwili z wiadomych przyczyn troszeczkę tutaj modyfikujemy. Będzie online, będzie w realu też w Warszawie, ale już dzisiaj Was zapraszam, zapiszcie sobie datę 16-17 listopada. Też specjalną cenę dla Was przygotowaliśmy. Jak się zalogujecie, jak zajrzycie na stronę, też pod tym live'em za chwileczkę link do tej strony powieszę. Moi drodzy, bardzo dziękujemy. Brawo dla Ciebie, brawo dla Was.
<laughs> Brawo.
<laughs> Brawo za udział, brawo za zaangażowanie. Ja wierzę, że to wniesie dużo dobrego Tobie i Twoim współpracownikom. Wiem też i mam taki feedback pozytywny, że u wielu z Was, czy macie sygnał od swoich kolegów, że zapamiętają tego typu jakby akcje, czy też działania, czy też realizację tych wyzwań. Oni oczywiście nie wiedzą, że to wyzwanie jak najbardziej, natomiast zapamiętają tego rodzaju aktywność z waszej strony, jak wyrażenie wdzięczności, czy pozytywny feedback do końca życia. To naprawdę są drobne rzeczy, a jak niezwykle istotne w naszym życiu. Moi drodzy, to co my z Dorotą jeszcze proponujemy, to jest i trening mentalny w kontekście szczęścia w pracy, i konsultacje w tym zakresie, i szkolenia zamknięte. W ramach Instytutu też przygotowałyśmy już kilka e-booków. Pierwszy z nich to jest e-book dotyczący ogłoszenia o pracy, w jaki sposób przygotować ogłoszenie o pracy, chcąc zatrudnić menadżera szczęścia. Kolejny e-book na temat kluczowych wskaźników szczęścia w pracy. Kolejne e-booki na temat zasad dobrej atmosfery w pracy, na temat zaangażowania pracowników też już są gotowe. Będziemy lada moment informować Was o tych wszystkich produktach, które mamy dla Was, czy też przygotowujemy dla Was. Jeżeli byście potrzebowali jakiegokolwiek wsparcia, dzwońcie, tutaj jest mój telefon do biura, jest mój telefon komórkowy, jest mój adres e-mail. A zatem zapraszam do kontaktu, jeżeli po tych naszych live'ach, jeżeli po tych spotkaniach z nami uznacie, że ma to wartość, że jest to możliwe, żeby podejść do tematu szczęścia w pracy w Twojej organizacji. Zachęcam, zapraszam. Ja w to wierzę i widzę po tych firmach, z którymi współpracujemy, po tych osobach, z którymi współpracujemy, wszędzie dookoła mam pozytywną informację, że da się, że można i że małymi krokami można bardzo wiele zdziałać. Dzięki wielkie, kochani.
Dzięki bardzo.
<laughs> Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za to wsparcie, za ten udział. Mamy feedback jeszcze od Michała po tych 5 tygodniach. Ważne, żeby znaleźć własną drogę na zbudowanie odporności i sprężystości w obecnej sytuacji. Dzięki za te 5 tygodni. Dzięki wielkie, Michał. Ja się cieszę, bo my jeszcze się spotykamy najpóźniej 31 lipca. Wielkie dzięki, pięknego dnia dla Was. No i widzimy się na naszych spotkaniach, być może online, a być może niebawem już w realu. Moi drodzy, pięknego dnia i do zobaczenia.
Do zobaczenia.